Witajcie. Dzisiaj kolejny dzień uruchomienia okleiniarki lazzuri Pro dwanaście sześć. Rolka gumowa ma za zadanie docisnąć całą powierzchnię płyty, natomiast te rolki, one są ustawione pod lekkimi kątami. Najczęściej dzieją się właśnie takie rzeczy, rzeczy okołomaszynowe i zanim zaczniemy tutaj jakby szukać problemów w maszynie, sprawdźmy sobie kwestię prądu, powietrza. W dniu wczorajszym maszynę dostarczyliśmy. Maszyna została wstawiona na zakład. Media zostały podłączone. Odciąg został podłączony. Także przechodząc do meritum, w dniu dzisiejszym właściciel wraz z pracownikami zostaną przeszkoleni w zakresie obsługi i konserwacji okleiniarki. Zaczynamy pracę. Do zobaczenia. Jeśli chodzi o sterowanie, podajnik taśmowy, no to tutaj jest w zasadzie wyłączanie, włączanie, wyłączanie. Nie ma czegoś takiego, że jest to element, który w jakiś sposób może zaskoczyć, czy może przynieść problemy. Jeżeli formatka zostanie podana poprawnie, czyli, czyli prostoliniowo, gdzieś się nie zwantuje, to w tym momencie nie ma problemu.
Mhm.
Przechodząc do wstępnego frezowania, mamy, tak jak wczoraj rozmawialiśmy, liczniki na, na listwie regulacyjnej i tu ustawiamy sobie zbiór. I teraz są dwie możliwości, takie najbardziej popularne.
Mhm.
Albo ustawienie stałej wartości, czyli pięć dziesiątych w Pana przypadku i jakby tego się trzymamy i zawsze jakby, jakby liczymy się, liczymy się przy cięciu z tą wartością.
Nie, tak. Tak jest. Może trzeba milimetr odjąć czy ileś, tak? No, jakby na dwie pójdzie.
Dokła-, dokładnie. Druga opcja, którą, którą stolarze też jakby stosują, to jest ciągła jakby zmiana do grubości obrzeża, którą ro-, którą się robi. W związku z tym ktoś robi na dwójce, ustawia dwójkę, robi na jedynce, ustawia jedynkę.
A na wytrzymałość yy, robi to różnicę? jeden, dwa, trzy?
Do dwóch milimetrów możemy regulować. Frezy ma Pan jeden i trzy dziesiąte kilowata każdy, dwanaście tysięcy obrotów, w związku z tym one sobie dadzą radę. Jeśli chodzi, czy to będzie osiemnastka, czy to będzie trzydziestka szóstka, ona sobie, jakby frezy sobie dadzą radę, żeby sfrezowywać jakby tą wartość. Oczywiście dostają bardziej w kość, ale są do tego przystosowane, natomiast narzędzia jako frezy diamentowe, no skraca się ich żywotność. Więc to już jakby są dwie szkoły. Moim zadaniem jest powiedzieć o każdej z nich, a jakby Pana decyzją, w którym kierunku idziemy.
Tak.
Więc listwa regulacyjna i tak naprawdę na niej Ustawia Pan wszelkie kwestie związane z frezami e, diamentowymi. Resztę tak naprawdę inne agregaty, tutaj nie ma więcej ustawiania i regulacji.
Mhm.
Natrysk płynu antyadhezyjnego na tych naszych nowych, nowych natryskach. To, co już rozmawialiśmy, one pozwalają jakby na, nałożyć tylko mgiełkę olejową, bardzo mała warstwa tego, tego płynu.
Mhm.
Co za tym idzie, oszczędzamy jego ilość, z drugiej strony niwelujemy możliwość problemów z oklejaniem, oklejaniem krawędzi ze względu na to, że krawędź będzie zamoczona. Później, przechodząc dalej, mamy lampę I R, podawanie obrzeża. Żeby obrzeże podać, to tak jak rozmawialiśmy, podsuwamy sobie tutaj, wprowadzamy obrzeże.
No to już wiemy. Tak.
Musi być ten talerzyk podniesiony na tyle, żeby tutaj był delikatny, delikatny luz.
Mhm.
No w tym momencie nawet tego luzu jest troszeczkę za dużo. Mamy dwie nakrętki talerzyk i mamy później kontrę. Zbiornik klejowy ma możliwość regulacji ilości podawania kleju i wtedy poluzowujemy kontrę i regulujemy pokrętłem ilość podawanego kleju.
Mhm.
Rolki dociskowe, pierwsza gumowa, drugie, drugie, pozostałe dwie stalowe. Rolka gumowa ma za zadanie docisnąć całą powierzchnię płyty, natomiast te rolki one są ustawione pod lekkimi kątami przeciwlegle, w związku z tym jedna odpowiada za krawędź dolną, druga za krawędź górną, żeby docisnąć tą płytę i żeby yy, obrzeże i żeby to było jakby trwale połączone. I teraz tak, jeżeli chodzi o frezowanie, frezowanie naddatku, i teraz ma Pan tutaj yy, kopiały poziome i pionowe, czyli na frezie poziomej tutaj dolnym ma Pan dwa łożyska małe i one mają za zadanie jakby opierać się o materiał. Ten ząbek tutaj ma za zadanie zbierać z bieżni zewnętrznej jakieś brudy, brudy, które się pojawiają na łożysku.
Mhm. Na łożysko, no.
Także warto raz na jakiś czas je przeczyścić, przedmuchać, żeby one były czyste. W momencie, kiedy łożyska się blokują, są definitywnie do wymiany, bo to później jakby ich blokowanie wpływa na spadek jakości wykonywanej pracy. I to samo jeżeli chodzi o łożysko pionowe. Ja tak będę Panu dzisiaj dozował tą wiedzę, bo jakbym Panu wszystko zaczął mówić,
Wiedza to sama przyjdzie w praktyce.
to jest raz, natomiast, natomiast jak zacznę mówić za dużo, to później to, to, to jakby wyjdzie, wyjdzie na, na szkodę, nie na, nie na pożytek.
Do tego także jakoś tak jest.
Teraz tak, najbardziej, najbardziej skomplikowany agregat z wszystkich, które są w maszynie, czyli to jest obcinanie przodu i tyłu płyty, a przy trzeciej i czwartej krawędzi zaoblanie jedynką bądź dwójką. I teraz tak, to co dla Pana jest istotne, to jest to, że on działa. Załączamy ewentualnie zaoblanie przy drugiej, trzeciej i czwartej krawędzi. Natomiast y, tutaj Pan jakby y, jako, oper-, jako operator, użytkownik żadnych y, regulacji nie ma. Tutaj ma Pan regulację, regulację cykliny, czyli zanim, zanim zacznie Pan regulować, musi Pan jakby poluzować blokadę, a następnie ustawić właściwą wartość.
No to wiem. Mhm.
I tak jak wspominałem, tu jest zamiast jedynki jeden, dwa, ponieważ jakby regulacja nie idzie liniowo, tylko idzie promieniowo. Te, tu nie ma jakby idealnego rozwiązania dla ustawień. Ustawienia są e, zrobione zgodnie z Pana wymaganiami i potrzebami. No i tak samo cyklina górna, cyklina dolna. W cyklinie, w cyklinie dolnej regulujemy tą rączką, w cyklinie górnej tą. I tak jak Pan już widział w, w frezowaniu naddatka, ma, na naddatku ma Pan tak samo tutaj dwa łożyska jako kopiały poziome i jedno łożysko pionowe.
Mhm.
Z drugiej strony odwrotnie mamy to samo dla drugiego agregatu. No i polerka
Tak jest.
na dwóch silnikach, dwa tysiące osiemset obrotów na minutę. To już jest tak naprawdę wyczyszczenie, wyczyszczenie elementu na gotowo. Ewentualnie jeżeli przyciśniemy mocniej, gdzieś pojawia się jakaś, jakiś powiedzmy zadzior, możemy go usunąć. Czy jaka, powiedzmy przy czarnej okleinie pojawia się taka powiedzmy wzdłużna, taka powiedzmy rysa, rysa, to ona też polerka to, to usunie.
Kreska. No.
No i to jest tak na, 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 na wstęp do, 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 do całej zabawy.
Tak jest.
Więc to jest podpięcie odciągu. Idąc dalej, klucze do maszyny. I teraz tak, najważniejszy dla Pana jest ten klucz płaski, nim wykręcamy frezy. Tutaj tak, idąc dalej, ma Pan zbiornik płynu czyszczącego, reduktor powietrza, które wchodzi do maszyny i reduktory poszczególnych agregatów, czyli w tym przypadku to ma Pan pierwszy. Hop. Tutaj mamy elektrozawory, czyli możemy, możemy ręcznie, ręcznie odpalić poszczególne funkcje w maszynie, falowniki dla, dla silników.
Mhm. Silników, tak?
Później tu mamy taki, e, takie urządzonko, które odpowiada za temperaturę kleju w zbiorniku. Co jest jeszcze e, ważne, ważne, ważne dla Pana w momencie, jeżeli zdarzyłaby się sytuacja, że podaje Pan, że ma, inaczej, że puszcza Pan element, maszyna go pobiera, ale z jakichś przyczyn gilotyna y, nie obetnie końcówki i obrzeże pójdzie wraz z płytą.
Tak jest.
To w tym momencie e, zauważa Pan taką sytuację, wciska Pan grzyba. Co za tym idzie? Później musi Pan podnieść cały suport, tak? Wyciąga Pan, wyciąga Pan element e, i
A to już nie puścić, a jak pójdzie, a niech idzie do końca?
to wtedy to, to pójdzie wtedy z okleiną, to wtedy
No. No tamte też tak było nieraz, nie? To się obcinało, przeszło, bo to nie zauważy się tego, bo to się nie zauważy tego.
to inaczej, no to jak Pan nie, zau nie zauważy, Pan nic się, nic się, nic się nie stanie. Tak, tak, tak. No, no to w takiej, sytu- w takiej sytuacji e, musi pan, musi pan maszynę zresetować, bo dla, jeżeli, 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 jeżeli któryś z procesów nie zostanie zakończony, to komputer rozumuje, maszyna jest w trakcie pracy.
No, wyłączyć i włączyć, tak? Wystarczająco.
Więc kiedy puści Pan nowy element, nie resetując maszyny, yy, maszyna będzie jakby powodowała jakieś błędy, wady, nie będzie podawała obrzeża, bo będzie myślała, że jakby ten proces jest gdzieś tam dalej. Kiedy wyłączamy maszynę, wyłączamy ją gdzieś na trzydzieści sekund, żeby się zresetowały, zresetowała elektronika i w tym momencie, <clears throat> włączając ją powrotnie, <clears throat> wszystko wraca do normy, możemy pracować. Kolejna rzecz, jeszcze jak mówimy o, tutaj o takich niespodziankach, załóżmy, pracuje Pan sobie, pracuje Pan sobie fajnie, obcina Pan element, wszystko idzie dobrze, puszcza Pan kolejny element, obcinanie zostawia już taki mały naddatek, taki mały promień, puszcza Pan kolejny element, bo się Pan dziwi, zastanowi, zaskoczony Pan jest tą sytuacją, ten promień się powiększa i powiększa. Koniec końców w panice zastanawia się Pan, co tu gdzieś się pozmieniało, zaczyna Pan grzebać, a koniec końców okazuje się, że jest wyłączony kompresor albo powietrze jest odcięte. Czyli jednym słowem powietrze jest w układzie, ale ono spada, w związku z tym spada ciśnienie, więc agregat ma coraz mniej siły, żeby dociąć poprawnie.
Pada ciśnienie, tak?
W konsekwencji pojawiają się promienie. A bardzo na to uczulam, bo sam się na tym złapałem jakiś miesiąc temu, kiedy prezentowałem jednemu z serwisantów pewne funkcje w maszynie i tak ja zaczynam jakby już tak podświadomie panikować, on się tak uśmiecha w spokoju. Ja mówię, no cholera jasna, nie wiem co się dzieje, coś się chyba popsuło, a on się śmieje do mnie i mówi, jak chcesz, to ci powiem, co się stało. Ja mówię, dawaj. Mówię, włącz sobie kompresor.
Także najczęściej, najczęściej dzieją się właśnie takie rzeczy, rzeczy okołomaszynowe i zanim zaczniemy tutaj jakby szukać problemów w maszynie, sprawdźmy sobie kwestię prądu, powietrza,
Podstawowych rzeczy.
podstawowych rzeczy, bo najczęściej to one jakby doprowadzają do kłopotów w maszynie, a rozpoczęcie jakiejś regulacji powoduje tylko kłopot.
Automatyka.
Tyle na początek. Teraz spróbujmy puścić parę elementów.
Tak jest.
Szkolenie idzie płynnie. Uczeń pojętny to i szkolenie łatwiejsze. Ok, no to co? To puszczamy.
Tak to chodzi, to ma nie chodzić, nie? No musi chyba. No elegancko gotowe i poszło do roboty, aby było.
No to Panie Sławomirze, doszliśmy jakby do punktu, w którym uruchomienie zostało zakończone. Szkolenie podobne, przynajmniej to wstępne. W najbliższych tygodniach pojawią się na pewno pytania, jakieś pierwsze problemy, z którymi będziemy jeszcze jakby wspólnie sobie radzili. Może Pan powie parę słów, czy jest Pan na ten moment wstępnie zadowolony z szkolenia i jakości pracy maszyny?
To tak, na wstępie oczywiście, że tak.
No nie? Wszystko wyniknie z czasem po użytkowaniu maszyny, a na chwilę obecną pozytywnie.
To bardzo, bardzo się cieszę.
No.
A Panie Sławomirze, jak w ogóle zaczęła się Pana przygoda z, ze stolarstwem? Od ilu lat Pan prowadzi stolarnię i ile lat jest Pan w branży?
Stolarnię prowadzę już od dziewiętnastu lat, a w branży jestem od trzydziestu, można powiedzieć.
No to szmat czasu.
trzydziestu lat, także ze szk-, związane ze szkołami, tak?
Meble, które Pan wykonuje, do kogo są kierowane?
Jest do klientów indywidualnych, no i wiadomo, że dla firm tak samo. W większości dla klientów indywidualnych, prywatnych, tak.
Czyli to, to są, to są meble pod wymiar.
<clears throat> Meble, tak, no pod wymiar, tak jest. Wszystkiego rodzaju meble. Można tak krótko i zwięźle.
A Panie Sławomirze, ile do tej pory miał Pan okleiniarek?
Pierwszą okleiniarką była okleiniarka, która podgrzewała klej na obrzeżu do wąskich płaszczy.
To była pierwsza.
Także pierwsza.
A kolejną?
Kolejna maszyna była Maggi, która już podgrzewała, nanosiła klej na dany element, no i obcinała górę i dół, podfrezowywała. No i odcin-, odcinała nadmiar okleiny z przodu i z tyłu.
Czyli tak się, tak się e, optymistycznie złożyło, że ta druga okleiniarka dostarczana już ładnych parę lat temu e, też była dostarczana przeze mnie, to była okleiniarka Maggi.
Także
A, no i w tym momencie już przyszła maszyna większa, bardziej rozbudowana.
tak jest.
W pełnym wyposażeniu.
Tak jest. Potrzebnych do małych zakładów.
A co spowodowało, że zdecydował się Pan na zmianę obecnej oklei- poprzedniej okleiniarki na tą, która teraz tutaj stoi?
No, po, no co, wiadomo, poprawą jakości i czasu, którym trzeba było spędzić nad tamtą maszyną, tak, do, do oklejania, tak.
Na tamtą maszyną, żeby ją przygotować do... To Panie Sławomirze, to dziękuję w takim razie. Na pewno widzimy się jeszcze, jeszcze nie raz.
Tak jest.
A my byliśmy w firmie A S T Meble u Pana Sławomira Dąbrowy.